Kątnik domowy większy to największy pająk zamieszkujący Polskę. Jest jadowity. Posiada szczęki potrafiące bardzo boleśnie ugryźć człowieka swoimi trzema zębami z przodu i dziewięcioma z tyłu. Rozpiętość jego odnóży wynosi aż do dziesięciu centymetrów. Uzbrojony w taki aparat ruchu potrafi błyskawicznie biec i nie będziecie w stanie przed nim uskoczyć. Jest za szybki. Jeśli nigdy wcześniej nie mieliście okazji zobaczyć kątnika podczas sprintu, jego prędkość biegu nadawana przez osiem odnóży może być dla was sporym zaskoczeniem. Kątnik domowy najczęściej skrywa się w ciemnych zakamarkach, szczelinach. Lubi przeczesywać nasze domy, mieszkania, szukając swojej drugiej połówki. Nie lubi światła. Na żer wychodzi nocą. Spotkacie go pod łóżkiem, w piwnicach, kwietnikach, stosach drewna, a nawet w rurach od zlewu lub prysznica, z których wychodzi w najmniej odpowiednim momencie. Potrafi żyć nawet siedem lat, więc nie jest to pająk, który szybko zwiotczeje ze starości i umrze, pozostawiając po sobie suchą, niegroźną skorupę. Raczej będzie aktywnym łowcą, współdzielącym nasz mir domowy. Budują specyficzne pajęczyny, które wyglądają jak baldachim. Aby być uczciwym wobec tego drapieżcy, należy nadmienić, że pełni on bardzo pożyteczne funkcje. Dzięki swoim zdolnościom bojowym poluje na karaluchy, muchy, komary, pluskwy oraz inne pająki. Można więc traktować go jako utrapienie, które zwalcza większe utrapienia. Takie mniejsze zło. Bo osobiście wolałbym mieć kątnika za sąsiada niż stado karaluchów, mrówek i innego wścibskiego, wielonożnego życia. A jakie są wasze doświadczenia z kątnikiem domowym, możecie napisać w komentarzu.